Z okolic Selfoss lecimy przez Reykjavik do góry, Akranes, Borgarnes, dwa miasta i ten półwysep objeżdżamy dookoła i robimy nawrotkę. Tu jest lodowiec i góra Snæfellsjökull, tysiąc pięćset metrów. Tu mamy wrak statku, Arnarstapi. No tu po kolei są wszystkie nasze atrakcje dzisiaj. Widać na mapie to nie jest most, to jest tunel pod zatoką. Przekopali się pod zatoką. Będziemy jechać trzy kilometry w dół, trzy kilometry w górę. Cały tunel ma sześć kilometrów długości.
Uwaga. Orion. I ujęcie. Cztery kilometry przed nami, dwa za nami. Pod tą zatoką przejechaliśmy.
Super, jak twarzy wstać.
Teraz jedziemy na kranik z, z wodą mineralną. Kto sobie ma jakąś pustą butelkę, można sobie napełnić. Teraz mamy siedem minut na plażę fok. Ytri Tunga się nazywa. Wylegują się tam foki. Bardzo fajne miejsce, no.
Może to jest takie, że nie było
Wodospad Bjarnarfoss i czarny kościół obok niego. Dwa punkty.
I just wanna ask you uh, where you from? You from you're from Holland, and for how long you uh, plan staying here in Ireland?
You're from Holland. Yeah. Two months.
Two months.
Yeah, we say two months.
Okay.
Uh, yeah, we we cannot go into the highlands because the highlands are closed, and they're very strict about that.
Okay.
So you can't go in. And uh, so we stay on. Uh, well, we we go to the West Fjords and uh, stuff. But uh, yeah, we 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 have to stay on uh, on the on the on the one, and uh, in our little home.
Okay. Little home. <laughs> Yeah.
<laughs> Yes, home away from home.
Very little.
Every day we uh, we go to a campsite because uh, staying uh, or camping in the wild is not uh, not permitted.
Not permitted.
No.
I know. This is your this is your car or okay.
This is our car, yes.
So how much does it cost maybe?
<laughs> a, a lot of, a lot of money.
<laughs> A lot. <laughs>
<laughs>
That is your question, and I know it.
Okay.
And for us to know, yes.
<laughs> Yeah, but okay, so
But it, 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 it used to be an old fire truck.
oh, before?
Yeah.
Okay. So but you you did it by yourself?
Uh, we, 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 we made the drawings and we found a company who could build it for us.
Everything?
That's what it says.
Mm-hmm. R- right
Eleven.
This is, it, it, this is eleven tons and two hundred forty horsepower.
here.
The, the year of the production of the truck is uh, ninety-three, so thirty-one years old.
Uh-huh. Okay.
And the, and the cabin, the, the, the living cabin, is now five years.
Living area.
I mean the kilometers, how many kilometers?
Yeah, yeah. At this moment, seventy thousand.
Mm-hmm. Kilometers.
Yeah, yeah.
Yeah.
Okay.
Because fire trucks don't run very much.
Yeah, that's right. The, I mean the, the fire trucks from the Holland, I mean.
No, no, no.
No, this is a fire truck from East, Eastern Germany.
From,
Oh, Eastern Germany.
Yeah.
Okay.
Yeah.
Uh, okay, I will I, I will ask you also about the the fuel in uh,
yeah.
Yeah. It's a di- it's a diesel.
diesel. How many liters per uh, kilometer?
It depends of how, yeah, it's a lot.
A lot. <laughs> Oh, it, it,
I
I'm not sure.
it, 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 it depends on your driving and what terrain you're driving on.
<laughs> not sure. Yeah, I know, but average
Uh, average, one in five.
twenty liters per hundred kilometers.
twenty liters.
Per hundred kilometers.
Okay.
I appreciate it that you tell me something about this car. So uh, thank you very much
You're welcome.
You're welcome.
for, for this. Thank you. Thank you.
You're welcome.
Podążamy teraz?
Na wrak statku. Na wrak statku.
Jaka to jest miejscowość?
To stoi w tym.
Ta, tutaj.
Trochę to nie, nie w miejscowości stoi, to gdzieś tam stoi na wybrzeżu, wiesz?
Czyli mamy dwadzieścia sześć kilometrów.
dwadzieścia sześć kilometrów, no.
Mamy, Krzysztof?
Jedziemy na klify Arnarstapi. Czarne klify powulkaniczne i do knajpy zjeść.
Okej. That's gonna be the accent. Chodzę po tej powierzchni polawowej, po tym mchem, po tym mchu. Jest jak, to jest jak dywan, jest jak na dywanie. Po prostu czad, miękkość i ta potęga.
Wszystko zastygła lawa, porośnięta mchem. Jak po horyzont. Po prostu jedziemy, jedziemy. Kilometrami się ciągnie. Zdycham do góry. Kiedyś się wylało.
No idziemy po dywanie. Piękna warstwa dywanu. To się nawet w głowie nie mieści. Mięciutko. Cudownie.
Na fiordy zachodnie można się dostać na kilka sposobów. Promem lub kilkoma drogami, które odbijają z islandzkiej jedynki. Odwieczne marzenie wielu osób, by uciec od świata, dać swoim dzieciom spokojne miejsce do życia, dorastania i zdobywania doświadczeń zupełnie innych niż te, które mają na co dzień w wielkich miastach, znajduje realizację właśnie tam, na obszarze wyludnionych fiordów zachodnich. Brak irytujących reklam przy drodze, tłumów w sklepach. W porównaniu z resztą kraju, cywilizacja jest tu w wyraźnej defensywie. Wyczuwa się za to ogromny respekt w stosunku do natury, która przez setki lat kształtowała charakter mieszkańców Westfirðir. Cisza. Za oknem olśniewające pejzaże. Domów nie zamyka się na klucz. Według wielu poznanych przez nas Islandczyków, na końcu świata, jak często określa się północny zachód Islandii, można znaleźć wszystko, choć nie ma tu prawie niczego. Djúpavík. Tutejsi ludzie byli zrobieni ze skał i lodu. To jedyne wytłumaczenie. Islandzkie poczucie wolności jest czymś, co bardzo łatwo uwodzi. Podkręca wyobraźnię. Jeszcze szybciej rozbija się o brzeg, gdy w trakcie sztormu człowiek ma wrażenie, że już nigdy stąd nie wyjedzie. Natura nie jest łaskawa. Kiedy głowa nie daje wyboru i dociera się do opustoszałych miejsc, przyroda uderza z całą siłą i weryfikuje wyobrażenia, zachwyt, poczucie stabilnego gruntu pod nogami. Iluzja się kończy.
Patrząc na stare zdjęcia przetwórni rybnej, trudno to wszystko zrozumieć, nawet biorąc pod uwagę islandzką mentalność. Region Strandir, a w szczególności gmina Árneshreppur, nie jest miejscem, gdzie powinno się budować dom, rozciągać sznury do suszenia prania, zbijać niewielką werandę, malować łódź. Tutaj, pośród tej pustki, jest miejsce wyłącznie na kruszejące kamienie i rozmiękczające szuter hektolitry wody z wodospadu Djúpavíkurfoss. W miejscu takim jak Djúpavík człowiek może być pewny trzech rzeczy. Po pierwsze, kiedy nadchodzi sztorm i wszystko jest przyduszone stalowymi chmurami, a góry zaczynają płynąć, doklejając do doliny kolejne warstwy ziemi, nie należy się spodziewać, że uda nam się przewidzieć koniec nawałnicy. Ona zawsze trwa zbyt długo. Po drugie, decydując się na osamotnienie, trzeba być przygotowanym, że natura zjada takie miejsca żywcem. Budynki, łodzie, twarze. Nic nie da się zrobić. Po trzecie, trzeba wykorzystywać wszystko, co się da i robić wszystko, co jest możliwe. Drewno wyrzucone na brzeg, które pokonało tysiące kilometrów przez nieprzyjazny ocean, to często jedyny materiał budowlany. To, co żyje w oceanie, pozwoli przetrwać. Sto lat temu na terenie Strandir w miejscowości Djúpavík, pomiędzy górami nad najgłębszym fiordem Islandii, stał jeden budynek. Gdyby poszukać między łączeniami, większość desek wciąż mogłaby pachnieć Syberią i drogą przez północny Atlantyk.